szesnastego lutego Wydział Architektury i Urbanistyki Urzędu Miejskiego w Koszalinie wydał pozwolenie na rozbiórkę związkowca, budynku takiego bardzo charakterystycznego dla miasta Koszalina. Wystąpił z tym wnioskiem, wystąpiła firma B I S Investment z Warszawy. To już drugi wniosek tej firmy w tej sprawie. Pierwszy nie został rozpatrzony, ponieważ firma nie dowiozła ostatecznie kompletu dokumentów. Natomiast teraz zostały te dokumenty uzupełnione i decyzja została wydana. Od szesnastego lutego należy liczyć jeszcze dwa tygodnie na uprawomocnienie tej decyzji. Niemniej jednak już jakby nie czekając na procedury administracyjne, wczoraj odbyło się spotkanie w Zarządzie Dróg i Transportu z inwestorem na temat zabezpieczenia bezpie- spraw związanych z bezpieczeństwem przede wszystkim. Chodzi tutaj o mieszkańców ulicy Matejki, ulicy Zwycięstwa, zarówno pod względem komunikacyjnym, jak i ruchu pieszych. Czekamy na taką ostateczną organizację ruchu na tych dwóch ulicach. Najprawdopodobniej będzie ona polegała na czasowych wyłączeniach z ruchu w związku z rozbiórkami tych najwyższych kondygnacji. Te kondygnacje będą rozbierane mechanicznie za pomocą takiej specjalnej maszyny, która będzie cięła budynek po prostu na części. Liczymy, że te wszystkie prace zakończą się do końca maja bieżącego roku. Zobaczymy, jak one po prostu pójdą, jakie będą też warunki pogodowe. Chcielibyśmy, aby jak najszybciej one zostały zakończone, no i przede wszystkim, aby odbyły się w sposób bezpieczny. Za to bezpieczeństwo odpowiada inwestor. Tutaj nadzór taki bezpośredni sprawuje wtedy już Powiatowy Inspektorat Nadzoru Budowlanego, który na pewno będzie dosyć często na budowie, doglądając właśnie tych kwestii związanych z bezpieczeństwem. I w tej chwili to tyle, co można powiedzieć na temat jakby samej tej decyzji i tego, co zostało po prostu narzucone już ze strony nas, naszych służb, jeżeli chodzi o te kwestie związane z bezpieczeństwem. W tym miejscu, zgodnie z planem zagospodarowania przestrzennego miasta Koszalina, może powstać obiekt czterokondygnacyjny do dwunastu metrów wysokości, a więc nawiązujący charakterem do tych budynków, które tutaj się znajdują. Liczymy na to, że taki punkt, centralny punkt miasta na pewno będzie w sposób bardzo ładny wyeksponowany. Być może będzie to jakiś obiekt po prostu szklany. Liczymy na to, że on tutaj wpisze się w pejzaż miasta. Natomiast kiedy zostanie taki projekt złożony i przez kogo do, do końca, czy przez firmę B I S Investment, to dopiero się okaże, na to po prostu czekamy.